Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla barana na maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Rozkład będę robiła z talii The Light Seers Tarot. Wylosuję dla Was jeszcze jedną kartę z talii Słowa dla duszy z afirmacją. Oczywiście karty były wcześniej potasowane, ale jeszcze trochę potasujemy. O, tutaj trzy kielichy chciały się pokazać. Mak. E, jeszcze troszeczkę potasujemy. Dobrze? Dobrze. I zaczynamy. I tak, w przeszłości mamy trzy buławy, teraźniejszość, król mieczy, przyszłość mag, rada, trzy kielichy, środowisko, otoczenie, osiem denarów, trudność, księżyc, co zrobić, trzy denary i wynik, rycerz kielichów. Dobrze. Jednak przesunę trochę te karty, bo widzę, że tutaj nie wszystko widać. Ale nie chciałabym tych kwiatów też zabierać, przyznam szczerze. Dobrze. No już teraz lepiej trochę. O. Eee, dobrze, tak. I zaczynamy. Zaczynamy od y, przyszłości. Mamy tutaj y, trzy buławy, czyli co tak naprawdę chcemy przyciągnąć do swojego życia. E, może właśnie czekacie na te efekty. E, może być też tak, że nie doczekujemy się tego, tego co sobie tam wymarzyliśmy, to, co chcieliśmy przyciągnąć. I to z różnych powodów. Też powodem może być to, że to, co pragniemy przyciągnąć, no nie jest spójne z tym, co, co robimy, tak? No też czasami tak bywa. Więc tutaj ważne jest, żeby się przyjrzeć i po prostu czy, czy, to, czy to swoje zachowanie zmienić, sposób działania, żeby przychodziło to, to, czego pragniemy, czy po prostu no jest to niezależne od nas i no, trzeba tutaj też skorygować te swoje pragnienia. Więc taką tu mamy energię w przeszłości. Oczywiście ona będzie rzutowała na teraźniejszość i przyszłość, na to, co się tutaj dzieje. Yy, oczywiście w teraźniejszości jest podejmowanie decyzji. Yy, takich na chłodno właśnie, bardzo fajnie, bo tutaj yy, te decyzje myślę, że podejmowane są yy, bardzo tak yy, dojrzale. Yy, właśnie mogą one też dotyczyć tego, co, co, co chcecie po prostu przyciągnąć do siebie, że tutaj trzeba jednak skorygować tutaj te swoje może działania, tak? Jeżeli nie przychodzi to, co, to czego pragniecie. Więc tutaj podejmowanie decyzji, tak? Takich dojrzałych, wyważonych, więc bardzo fajna tutaj taka energia decyzyjna w teraźniejszości. Natomiast w przyszłości przepiękna też energia. Macie maga, czyli myślę, że to, czego pragniecie, no, może, może się zrealizować, ponieważ tutaj są takie przygotowania, tak, jakieś plany i to na wysokim takim poziomie, a tutaj po prostu myślę, że będziecie mogli czarować i sprawiać, żeby to spełniło się. Macie wszystkie narzędzia, więc tylko po prostu pozostaje Wam działać. Tutaj karta rada, mamy, mamy tutaj trzy kielichy. Oczywiście może to dotyczyć spraw jakichś emocjonalnych, tak? I ona też właśnie mówi o tym, żeby się właśnie tą sferą zająć emocjonalną i tutaj chodzi oczywiście też o jakieś inne osoby, tak? Że tutaj bardzo istotne są też inne osoby.
które są dla Was ważne. Oczywiście trzy kielichy to yy, także jakieś właśnie sprawy relacyjne, ale też i jakieś przyjacielskie. No po prostu myślę, że tutaj ważny jest też yy, w tych planach yy, drugi człowiek. Yy, I to, czy to będą sprawy biznesowe, czy mówię, czy jakieś yy, dotyczące relacji, to myślę, że tutaj yy, chodzi o to, yy, że, że, te, że te plany, że, że to, to, czego pragniecie przyciągnąć do swojego życia, że to dotyczy ludzi. Więc tutaj myślę, że na to trzeba zwrócić uwagę i że jeżeli chcecie właśnie do siebie kogoś przyciągnąć właśnie tak pozytywnie, no to, no to tutaj trzeba na to zwrócić uwagę, na, na te osoby, na, czy, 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 czy jakąś jedną osobę. Yy, Tutaj środowisko, otoczenie, osiem, osiem denarów, więc taka codzienna praca, yy, oddawanie się codzienności, yy, takiej żmudnej, systematycznej, yy, konsekwentnej, więc tutaj yy, fajna taka dosyć energia, spokojna, yy, wyważona, sumienna, więc bardzo fajnie się też tutaj pokazuje. Może też oczywiście mówić, że też ta osoba może być taka właśnie chętna też do współpracy i do pracy na przykład nad jakąś relacją, czy, czy tak jak mówię, relacją czy biznesową, czy jakąś inną męsko-damską, że też y, może, może to mówić te osiem denarów, y, że jest gotowa y, pracować nad relacją, nad związkiem. Y, Natomiast trudnością jest tutaj księżyc, czyli jakieś niewiadome. No może być tutaj dużo niewiadomych różnych. Może to właśnie dotyczy tej osoby, tej, tej sprawy tutaj, tych, czy, czy tych osób, tak, że, że trochę się mm, poruszacie po omacku, może, mm, może macie problemy właśnie z tym, jak sobie radzić. Um, W, w, właśnie w, w kontakcie z tą osobą, tak? I tutaj może po prostu no, nie czujecie takiego twardego gruntu, tak? I no, tutaj trzeba się troszeczkę zdać na intuicję, no może ona troszeczkę też zawodzić. No, widać, że tutaj Jakieś niewiadome mogą powodować, że właśnie no ma, macie jakieś właśnie problemy związane z tym właśnie, żeby, żeby się ziszczało to, czego pragniecie. Natomiast co zrobić? Trzy, trzy denary, czyli jednak postawić na współpracę i to na takim wysokim poziomie, żeby, że, że jednak no, sami nie jesteście w stanie jakby do siebie przyciągnąć tego, czego pragniecie, że potrzebni są Wam do tego także inni ludzie. I tak jak mówię, no, jest tutaj też właśnie wymagane, żeby, żeby ta współpraca była na takim właśnie wysokim poziomie, tak? Tak jak mówię, no tutaj też ta osoba ze środowiska i otoczenia pokazuje się jako osiem denarów, więc myślę, że też będzie, yy, będzie chętna do tej współpracy. Yy, I tutaj jako wynik radę yy, mamy rycerza kielichów. Rycerz oczywiście kielichów podąża za swoim sercem, za swoimi pragnieniami, za emocjami. Więc tutaj myślę, że to serce może Was właśnie też porwać, tak? Że też ta współpraca, albo ta współpraca może właśnie zaowocować <clears throat> tym fajnym właśnie, tą fajną energią rycerza, rycerza kielichów, tak? Oczywiście on jest trochę chimeryczny, trochę zmienny, na to też uważałabym. Dlatego może jest tutaj potrzebna ta współpraca na wysokim poziomie, żeby to wszystko się jakoś ustabilizowało. Żeby on właśnie tak nie skakał z kwiatka na kwiatek, żeby to nie było takie chaotyczne, żeby to nie było takie zrywane, tak? Tylko właśnie, żeby to miało też to pójście za głosem serca, żeby miało też takie mocne podstawy tutaj w tych denarach. Więc myślę, że bardzo fajny czas, taki emocjonalny. Może się dużo właśnie w różnych rela- różnego typu relacjach zadziać, fajnego, ciekawego.
Naprawdę piękna energia tutaj na maj. Oczywiście wymaga to pracy i współpracy. Ale tak jak mówię, macie też podstawy solidne do tego, żeby przyciągać rzeczy jakieś emocjonalne. Tutaj bym stawiała jednak na sprawy emocjonalne, których po prostu pragniecie w swoim życiu. Więc bardzo ładnie. Wylosuję dla Was, tak jak powiedziałam, jeszcze jedną kartę z talii Słowa dla duszy z afirmacją. Na co tutaj jeszcze w tym miesiącu zwrócić uwagę? Może co warto sobie właśnie powtarzać, przypominać. Jedną kartę tutaj wybiorę dla baranków na maj. Dobrze. Moje możliwości są nieograniczone. Mam w sobie moc, aby spełniać moje marzenia. No, myślę, że macie. Tutaj jest ten mak. Przepięknie się afirmacja wpisała w czytanie. Macie moc, aby spełniać swoje marzenia i je przyciągać do siebie. Więc tutaj naprawdę bardzo pięknie się tutaj Wam w maju pokazało. Oczywiście wymaga to pracy, ale macie tą moc y, przyciągania do siebie tych rzeczy, których pragniecie. A więc tym optymistycznym akcentem y, kończę. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!